Wojciech Cejrowski uważa, że my powinniśmy podjąć negocjacje z PiS-em i załatwić jakąś ważną dla ideowej prawicy sprawę.
A on jest waszym sympatykiem.
Natomiast problem z tym podejściem jest taki, że Senat może wstrzymać wszystko o miesiąc, w związku z czym załatwienie czegokolwiek w 2 tygodnie z obecnym rządem jest niewykonalne.
No ale może jak się, wie pan, jak się zobowiążą...
A wiara na słowa temu rządowi to czysta naiwność.
No dobrze, ale to pozostaje panu tak czy owak jakaś decyzja. I no może pan oczywiście nikogo nie poprzeć publicznie, ale pan osobiście pójdzie do wyborów, czy nie?
Pójdę.
No to jeśli pan pójdzie, to ma pan znowu dwie. Jeżeli panu wierzyć z kolei, wiara politykom na słowo to jest czysta naiwność, ale ja przez chwilę będę udawał, że wierzę. Otóż jeśli wierzyć Krzysztofowi Bosakowi, to nie ma żadnych szans, by pan w tej drugiej turze zagłosował na Rafała Trzaskowskiego, prawda?
Wypowiedziałem takie słowa przed pierwszą turą, natomiast teraz jesteśmy po pierwszej turze i nie będę deklarował, do którego z kandydatów mi bliżej, bo żaden nie zasłużył na nasze poparcie.
<laughs> Zmieniło się coś? <laughs> Nie, sekundę. Czyli jak sami państwo widzą, że wiara politykom na słowo nie ma żadnego sensu, Krzysztof Bosak między pierwszą a drugą turą zdążył już zmienić zdanie. Okej.
W Konfederacji będziemy trzymać równy dystans i do Andrzeja Dudy, i do Rafała Trzaskowskiego. To taki wybór, dobrze ujął to jeden z moich kolegów ze środowiska, Witold Tumanowicz, że to wybór pomiędzy jawnym wrogiem a fałszywym przyjacielem. Nie wiadomo co gorsze. Dlatego, że z jednej strony tak zwana prawica, niesłusznie w mojej ocenie PiS się nazywa prawicą, zużywa i kompromituje hasła konserwatywne. Przypomnę, że Andrzej Duda w poprzedniej kampanii używał haseł wolnorynkowych, po czym podpisał 30 ustaw <laughs> podwyższających podatki.
Dobrze, sekundę. Ja mam tylko jedno pytanie w tej sprawie jeszcze.
Z drugiej strony Rafał Trzaskowski to polityk do bólu poprawny politycznie.
Czy muszę to pytanie <laughs> zadać jeszcze w tej części. Czy pan się przyznaje do poglądów faszystowskich?
No nie.
Pan ma taki wybór, który pan określił tak, między fałszywym przyjacielem a jawnym wrogiem. Przecież popieranie przez was Rafała Trzaskowskiego byłoby w gruncie rzeczy dość kuriozalne. Jak pan może poprzeć?
Nikt z nas tego nie rozważa.
No dobrze, właśnie jak możecie poprzeć?
Podobnie jak nie rozważamy poparcia Andrzeja Dudy.
Ale jak możecie, bo właśnie Trzaskowskiego, człowieka, który podpisywał kartę LGBT, poprzeć nie możecie. Duda głosi hasła na poziomie haseł, jest waszym człowiekiem.
No nieprawda.
No jak to? Duża rodzina, popiera rodzinę.
O!
No jak to nie popiera? Popiera, podpisuje.
Ogłosił tą kartę w kampanii wyborczej na sam finał pięcioletniej kadencji.
Ale proszę pana,
I zaraz dla zmycia złego wrażenia pospiesznie spotykał się z działaczami LGBT, którzy zresztą poobrażali prezydenta, albo pozostali nie przyszli, a ten jeden przyszedł tylko po to, żeby prezydenta poobrażać.
a wszystkie socjalne z jednym.
Trudno o większy przykład naiwności politycznej.
Andrzej Duda jest waszym wrogiem, no bo w gruncie rzeczy zabiegacie o bardzo podobny elektorat, prawda? Ja wczoraj rozmawiałem.
Nie o to chodzi. I myślę, że jeżeli ktoś pokazał czy pokaże w najbliższych wyborach PiS-owi czerwoną kartkę, głosując na nas, ze względu na ich odstąpienie od jakiegokolwiek rozsądku w sprawach gospodarczych czy konserwatyzmu w sprawach światopoglądowych, to czas najwyższy. I jeżeli w tych wyborach ktoś dał taki sygnał PiS-owi, mamy badania exit poll, z których wynika, że część wyborców PiSu przeniosło na mnie swoje głosy.
Dobra. Dobrze, to zostawmy teraz tę dywagację, kogo pan poprze. Pan nie chce twardo poprzeć nikogo.
Nie, nie, my już zadeklarowaliśmy, nie poprzemy nikogo, zachęcamy swoich wyborców, żeby poszli do wyborów, głosowali zgodnie ze swoim sumieniem, zgodnie ze swoim rozumem. Natomiast stwierdzając w prosty sposób, że żaden z kandydatów nie zabiegał ani o kontakt z naszym środowiskiem, ani o poparcie, ani o reprezentowanie go, nie poprzemy po prostu nikogo.
A dobrze, a pan... A właśnie, to jest to pytanie, przepraszam, Borys Budka powiedział wyraźnie, że będą dzwonić. To oczywiste, że to jest socjotechnika.
I nasi wyborcy sądzę, że są wystarczająco inteligentni, by tą socjotechnikę dostrzec.
No ale nikt nie chce sobie z panem zrobić zdjęcia.
I nawet jeśli na jednego czy drugiego kandydata zagłosują, co naturalne, jeżeli chcemy spełnić swój obowiązek obywatelski, to sądzę, że z pełną świadomością, że to jest wybór niestety mniejszego zła, a nie większego dobra po raz kolejny.
Mhm. Pan też zagłosuje na kogoś. Panie pośle, dobrze, to pytanie, pan pójdzie do wyborów, pan zagłosuje, odda pan ważny głos?
<laughs> Będzie pan drążył, tak.
Nie, zadaję jedno proste pytanie.
Tak, uważam, że jak się idzie do wyborów, to sens ma oddanie ważnego głosu.
Cała rozmowa Roberta Mazurka z Krzysztofem Bosakiem jest na kanale RMF. Link w opisie. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i włączenia dzwoneczka. W najbliższych dniach podsumuję wieloletnie ataki TVP i PiS na Konfederację i będę komentował bieżące wydarzenia polityczne. Serdecznie zapraszam.